Cześć, z tej strony Głażewski Jakub, Forma dwa cztery H. Mam dla Ciebie prowokacyjną tezę. Twój mózg i Twoje emocje to Twój największy wróg. To ta mała, szara substancja między Twoimi uszami robi z Ciebie emocjonalnego masturbatora, który reaguje na wszystko jak histeryczna nastolatka. Ja mówię o czymś znacznie bardziej fundamentalnym. O tym, że większość ludzi żyje w świecie własnych interpretacji, myląc je z prawdziwą rzeczywistością i faktami. Żyją jak aktorzy w filmie, którego scenariusz sami napisali, ale zapomnieli o tym i teraz myślą, że to wszystko dzieje się naprawdę. Tak więc pierwsza teza jest już podana, że to ty piszesz swój scenariusz swoimi emocjami i interpretacją rzeczywistości. Ale większość twoich problemów to nie problemy z rzeczywistością. To problemy z tym, jak ją interpretujesz. Dlatego dzisiaj nauczysz się stoickiej techniki, która nazywa się obiektywną reprezentacją. Brzmi skomplikowanie, ale to najprostsze narzędzie mentalne, jakie istnieje. Ale najpierw musisz zrozumieć, dlaczego w ogóle tego potrzebujesz. W życiu liczy się wygrana. Prosty temat. Jeśli sądzisz inaczej, oszukujesz tak naprawdę sam siebie. Osoby w formie, ja mam na myśli formie intelektualnej, rozumieją bardzo prostą prawdę. W życiu wygrywają ci, którzy popełniają mniej głupich i kardynalnych błędów. Podstawą wygrywania jest co? No oczywiście nie przegrywanie. A co jest główną przyczyną głupich błędów? Emocjonalność, czyli odwrotność chłodnego, opanowanego, twardego myślenia i bycia przygotowanym na różne warianty, trzymania się faktów oraz tego, na co masz wpływ, co możesz kontrolować, a co nie. Starożytni stoicy mieli podejście, które dziś nazwalibyśmy brutalną mentalnością, czyli to, co ja uwielbiam najbardziej. Żadnych kwiatków, żadnych upiększeń, żadnego tańca wokół tematu, żadnego tęczowego świata. Stąd też starożytni stoicy mieli dosłownie gdzieś ozdobny język i emocjonalne pieprzenie. Świadomie używali prostych słów, przebijając się przez te wszystkie fikuśne interpretacje, które większość ludzi nakłada na rzeczywistość jak makijaż na starą prostytutkę. Ładniej rzecz ujmując. Sam Marek Aureliusz podsumował to w ten sposób w swoich notatkach. Nic tak nie sprzyja wielkości umysłu, jak zdolność do racjonalnego analizowania rzeczy i realistycznego ich przestrzegania. Mówiąc inaczej, przestań wymyślać, a zacznij widzieć prawdę. Stąd też zauważ, prawdziwi stoicy, niektórzy, bądź też większość żołnierzy jednostek specjalnych, czy światowej klasy sportowcy są tak opanowani. Ale ja widzę wśród ludzi, którzy chcą coś osiągnąć, mają jakiś cel, Ja nie mówię tutaj o zwykłych osobach, no to widać i czuć dosłownie, że to ich użalanie się nad sobą, to dodawanie niepotrzebnych znaczeń do realnych faktów, na które już nie mają wpływu, ale dodają je tylko po to, żeby często usprawiedliwić się wewnętrznie, żeby zrzucić winę i dać sobie po prostu spokój. Zamiast przyjąć rzeczywistość, jaką jest, i zadać sobie proste, konkretne pytanie, czy mają na to wpływ i kontrolę lub nie. Mówiąc jeszcze prościej, te osoby nie mogą się wkręcać. Ty nie możesz się wkręcać. Dlaczego? Dlatego, że pod wpływem słabości zwanej emocjonalnością będziesz popełniać głupie, kardynalne błędy, o których mówiłem. Błędy, które oczywiście można uniknąć, błędy, które spowalniają cię w osiągnięciu celu lub cię całkowicie wyeliminują. Do, ty się dobijasz w ten sposób dodawaniem tego i dołujesz się jeszcze bardziej, kopiesz jeszcze większy dół, żeby móc dosłownie potem się zasypać. Mówiąc jeszcze inaczej, przegrasz z własnej winy i na własne życzenie. Przegrasz przez własną słabość nazwaną emocjonalnością i nadawania niepotrzebnie emocji zwykłym rzeczom. Emocje są super, a ekscytacja jest niezbędna i fantastyczna. Oczywiście dla amatorów. A jeśli chcesz być w formie, to emocje i odczucia nie rządzą tobą. To ty zarządzasz swoimi emocjami i odczuciami, to ty masz je kontrolować, to ty odwracasz grę i stajesz się dosłownie ich alfonsem. I to ty używasz ich do osiągnięcia swoich celów, a nie one ciebie. Za każdym razem zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie. Co tak naprawdę się wydarzyło? Jaki jest surowy fakt bez moich emocjonalnych pieprzeń? Tu jest prosty przykład z dnia codziennego. Dajmy na to, jesteś w okresie redukcji, nie wiem, odchudzasz się, prowadzisz dziennik treningowy, gdzie zapisujesz wagę, no i ta waga przez tydzień nie spadała. Powiedz rzeczowo i konkretnie, moja waga w tym tygodniu się nie zmieniła. I tyle, koniec, kropka. Bo mogła to być, ruchy wody mogły być, może miałaś za mało snu, czy miałeś, może za dużo sodu przez ten tydzień, a może po prostu trzeba poprawić plan. Ale fakty to fakty. Weźmy kwestię pracy. Nie dostałaś awansu, mówisz, awans otrzymała inna osoba. Ja nie dostałam awansu, kropka. Nie ma tu miejsca na dramach, na dramat o tym, że szef mnie nie docenia, że system jest niesprawiedliwy. To jest dodawanie emocji niepotrzebnych. W wielkim skrócie fakty, a nie twoje emocjonalne komentarze do faktów. Ta pozornie mała zmiana robi cuda, dosłownie cuda. Po pierwsze, przestajesz się dobijać tym, na co i tak już nie masz wpływu, bo tego i tak nie kontrolujesz. Po drugie, cała twoja energia idzie w konstruktywne działanie, bo wiesz, nad czym nad czym pracować i, i, i przemieniasz dosłownie to gówno, które się stało, w złoto. No i po trzecie, paradoksalnie zwiększasz swoje szanse powodzenia, bo jesteś po prostu opanowany, spokojniejszy i bardziej skupiony, bo zostawiłeś to z faktami, bez emocji, nie dodałeś do tego, nie, nie wkręciłeś się. Więc jak to zrobić? No oczywiście, dystans i dyscyplina. Najważniejsze, żebyś był czujny w ciągu dnia, skupiony. I wtedy właśnie zauważaj to, co czujesz i akceptuj to, co czujesz. Bo to jest normalne, to część naszego istnienia. Ale to też nie, nie oznacza wypinania emocjom tyłka z podawaniem wazeliny. Oczywiście zauważaj i akceptuj to, że jest jak jest, ale potem z premedytacją rób to, co trzeba, by było tak, jak chcesz. Proste i logiczne. Marek Aureliusz w swoich rozmyślaniach ogólnie miał na myśli, że nie może dopuścić do tego, by stracić kontrolę, dystans i dyscyplinę. Nie możesz, nie, nie możesz dopuścić do tego, by samemu dać się pozamiatać, wkręcać się. W wielkim skrócie, przestań być tym dramatycznym aktorem we własnym takim live show. Stoicka metoda obiektywnego postrzegania to nie jest jakiś antyczny zabytek. To najskuteczniejsze narzędzie do budowania wewnętrznej siły, jakie masz do dyspozycji. Bo kiedy przestaniesz dodawać swoje emocjonalne komentarze do każdego wydarzenia, odkryjesz taki poziom spokoju, o którym nie miałeś pojęcia, o tym opanowaniu, o którym mówiłem. I pamiętaj, nie kontrolujesz tego, co się dzieje. Kontrolujesz to, o czym myślisz. To jest esencja stoickiej mądrości i twoja droga do, do prawdziwej wolności, opanowania i spokoju. Wolności od tyranii własnych reakcji. Oczywiście zacznij dzisiaj, nie jutro, nie w poniedziałek, dzisiaj. Wybierz sobie po prostu jakąś jedną sytuację i zastosuj tą technikę obiektywnej reprezentacji. Obserwuj właśnie, jak zmienia się twoja reakcja, gdy, gdy po prostu trzymasz się faktów zamiast swojej emocjonalnej interpretacji. Jeśli ten odcinek cię poruszył, zostaw kciuka w górę. Oczywiście subskrybuj kanał, żeby, żebyś miał jeszcze więcej takiej mentalnej wiedzy, bo jak widzisz, co tydzień dodaję coś nowego. Dzięki za dzisiaj, do następnego. Jakub Głażewski, Forma dwa cztery H. Pozdro!